Proszę. Mamy EP07 1034. Jedzie Ekspres Intercity Premium z Rzeszowa Głównego do Gliwic. Z innej strony mamy SM42 616, która właśnie popycha skład TLK Kormoran. Za chwilę będzie ruszać. SM42 616 popycha skład Kormorana. Już ona pojechała. Rusza w międzyczasie Ekspres Intercity Premium. A za chwilę pojawi się skład Kolei Śląskich albo PKP Intercity. Pojechało ED 250 018. Jedzie 27 WEB 005 Kolei Śląskich z Wisła Głębic do Gliwic na linii S1.
Nie, Wisła Głębice. Wisła Głębice.
Jadą koleje małopolskie EN78A. Jedzie 27 WEB 003, linia S1 z Wartonia do Częstochowy. W końcu jedzie nasz F22ED 005A z Częstochowy do Gliwic na linię S1. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do oglądania następnych i trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!